Cześć wszystkim, tutaj Wojtek z polskazwiedza.pl. Dzisiaj opowiem Wam o swoim zakupie Opel Vivaro z 2004 roku. Będziemy przerabiać go na kampera. Chodźcie zobaczyć, jak wygląda w środku. Wydaje się, że miejsca jest mało, ale myślę, że da się zrobić bardzo przytulne wnętrze. Mam 1,80 m, bez problemu mogę stanąć. Jeśli chodzi o szerokość, możecie zobaczyć, myślę, że wystarczająca jest. Taki jaki mamy plan, to łóżko będzie, oczywiście musi być wzdłuż samochodu. Szczegóły jeszcze, jak będzie system montowany łóżka, to czy to łóżko będzie wysuwane, czy będzie jednak rozkładane do przodu, to jeszcze zastanowimy się, co nam wyjdzie, jak będziemy chcieli to zrobić. Na razie, jak widzicie, jeszcze jest kupa roboty, żeby to wyczyścić, usunąć zbędne elementy. Skąd w ogóle pomysł, żeby kupić busa i przerobić go na kampera? Wszystko zaczęło się od znajomego mojej żony, Tomka Protasa, który postanowił coś takiego zrobić. Kupił busa, przerobił go i pojechał w 3-miesięczną podróż z rodziną po Europie. Wywiad z nim możecie przeczytać na Polska Zwiedza, link w opisie filmu. Zachęcam, bardzo ciekawa rozmowa, inspirująca. Po usłyszeniu tego, co ma Tomek do powiedzenia, zacząłem się interesować ruchem vanlife, ideą podróżowania w busach. Zacząłem o tym więcej czytać, oglądać, patrzeć na zdjęcia na Instagramie, zarówno osób, które w Stanach Zjednoczonych pokazywały, jak żyją w busach, jak i w Polsce. Bo się okazało, że w Polsce jest mega pozytywna społeczność osób podróżujących kamperami. Pozdrawiam wszystkich w grupie Kampermajstrzy na Facebooku. Fascynujące źródło wiedzy. Wszystkiego się tam dowiecie. Bardzo życzliwi ludzie, pomocni. Na początku czytałem o tym, patrzyłem, jak inni to robią i w pewnym momencie zapragnąłem sam tego spróbować, czyli kupić busa, dostawczaka, przerobić go na kampera i udać się w podróż. Jak zacząć własny projekt Van Life? No to oczywiście musi być <laughs> kupno samochodu. Na początku zastanawiałem się, jaki model, jaka długość, jaka szerokość, czy powinien być podwyższany, czy nie, czy powinien być dłuższy, czy krótszy. W pewnym momencie mój wybór padł na Fiata Ducato. No na początku oczywiście Volkswagen. Volkswagen T4 jak najbardziej, nieprodukowany już od kilkunastu lat, ale wszyscy mówią, że Volkswagen, samochód nie do zajechania.
Wszędzie znajdę części, bardzo dużo jest mechaników, którzy umieją naprawiać, samemu można się nauczyć. Więc Volkswagen. Tylko że tych samochodów jest bardzo mało do kupienia. Szczególnie takich, które mają na liczniku 200-300 tysięcy. No według mnie to już jest bardzo, ale to bardzo mała szansa znaleźć transportera T4, który ma niski przebieg. No nie oszukujmy się, te samochody jak od kilkudziesięciu lat już są na polskich drogach, więc trudno, ale szukałem na początku, szczególnie, że chciałem wersję podwyższoną, więc to jeszcze mniejsze prawdopodobieństwo trafienia. Parę razy się udało, ale też ani cena nie była zbytnio dobra, ani stan techniczny tych samochodów. No tak naprawdę to są woły robocze, które były wykorzystywane non-stop. Więc pomyślałem sobie, no że nie, że jednak nie transporter, tylko Fiat Ducato. Fiat Ducato dlatego, że jest najszerszy, jego część ładowna jest na 1,87 m szerokości, więc to sprawi, że nawet z izolacją jest wystarczająco miejsca, żeby dla gościa, który ma 1,80 m, jak ja, bez problemu móc zamontować łóżko w poprzek. Dzięki temu oszczędza się bardzo dużo miejsca w części przedniej samochodu. Dzięki temu też, że łóżko zamontujemy mniej więcej na połowie wysokości, pod spodem jest bardzo dużo miejsca, żeby przechowywać swoje rzeczy. No i zacząłem szukać Fiata Ducato. W wersji L2, H2, dłuższego od razu nie chciałem, ze względu na to, że ani nie planowałem, żeby to był samochód całoroczny, ani też nie chciałem mieć problemów z parkowaniem. No wiadomo, im dłuższy samochód, tym trudniej na tyle zaparkować, żeby nie wystawać, albo żeby w ogóle znaleźć takie miejsce parkingowe. Dlatego L2H2 Fiat Ducato zacząłem szukać, patrzeć, no i znów bardzo trudno znaleźć, bo też te dostawczaki są po prostu wykorzystywane non-stop, więc żeby był samochód o niskim przebiegu, bardzo trudno i w dobrej cenie. No ja sobie założyłem, że znajdę samochód do 20 tysięcy złotych. Taki miałem budżet, nie chciałem wydawać więcej. No i z każdym tygodniem szukania, patrzenia okazywało się, że za tyle to można kupić faktycznie Fiata Ducato, ale jego stan, no, pozostawałby dużo do życzenia. Ale przeważnie to i tak były samochody sprowadzane. Na początku mi to nie przeszkadzało. Potem jak raz zobaczyłem samochód sprowadzony z zagranicy i to, że sprzedający praktycznie nie mógł nic o nim opowiedzieć, nie znał żadnej historii plus tego, że Niemiec płakał, jak sprzedawał, no to tak naprawdę kupuje się trochę kota w worku. Oczywiście można sprawdzić samochód, ale tak naprawdę nie wiedząc, co on przeszedł, jakie są jego mankamenty, jakie są plusy, minusy, co ostatnio było przerabiane, no, No, jest duże ryzyko moim zdaniem. Jeżeli ktoś się zna na mechanice, potrafi potem bez problemu wychwycić to, czy naprawić, czy jakby godzi się, że dużo rzeczy może wyjść niespodziewanie, to nie ma problemu. Ja doszedłem do wniosku, że jednak wolę kupić samochód, który już jest w Polsce parę lat, który ma jakąś historię. Dzięki temu też no, łatwiej zarejestrować taki samochód. No, nie chciało mi się też jakby iść do urzędu i rejestrować samochód pierwszy raz w Polsce. Wolałem już jakby mieć zarejestrowany samochód. I pod tym kątem zacząłem szukać w samochody, które już w Polsce są zarejestrowane od paru lat. Tak trafiłem na ten model Opel Vivaro z 2004 roku, sprowadzony do Polski w 2016, więc też oczywiście sprowadzony z zagranicy, ale już te 3 lata sprawiły, że, no czy już 4, sprawiły, że sprzedający mógł mi o nim dużo opowiedzieć. Jak się sprawuje, na co zwracać uwagę, co warto teraz wymienić, co wymienił, więc to mi bardzo ułatwiło sprawę. I poza tym powód sprzedaży. Powód sprzedaży zawsze pytajcie. W moim przypadku polegało na tym, że sprzedający potrzebował po prostu dłuższego samochodu. Część załadunkowa to jest 253 cm. No to jak widzicie, no jakieś deski można tam wstawić, ale już jakichś dłuższych nie za bardzo. I to jest argument dobry i dzięki temu jakby wiarygodny, fajnie się rozmawiało ze sprzedającym. Jak mówię, wytłumaczył mi wszystko, skąd zdobył samochód, pokazał mi faktury, co ostatnio naprawiał, na co zwracać uwagę. Dzięki temu komfortowo się czułem, kupując ten samochód, niż miałbym kupić sprowadzony z zagranicy. Dlaczego się zdecydowałem na ten model? Głównie dlatego, że jest mniejszy niż standardowy Fiat Ducato, a zależało mi, żeby samochód mógł się zatrzymać na zwykłym miejscu postojowym. Jak widzicie, mieści się doskonale. No i mam wrażenie, że łatwiej się nim też kieruje. Jeszcze się uczę jeździć busem, bo faktycznie nie jest tak łatwo, jak mi się wydawało. Najgorsze jest parkowanie tyłem, przyznam szczerze, nie mam czujników parkowania, kamery parkowania, więc tak naprawdę jeszcze próbuję go wyczuć. Na początku na szczęście pojechałem pod centrum handlowe jeszcze późno w nocy, kiedy już nie było za dużo samochodów, więc mogłem sobie potestować, jak się parkuje. Na początku w ogóle nie trafiłem w miejsce, które celowałem. Zaparkowałem miejsce obok. Trochę mnie to zestresowało, spróbowałem drugi raz, trzeci, czwarty, tak samo jeszcze nie do końca. Ale było coraz lepiej. Jednak jak się zwolniło miejsce przy moim bloku i musiałem zaparkować dość precyzyjnie koło innego samochodu, to już musiałem z pomocą żony to zrobić, ale zaparkowałem, jest teraz jakby kwestia nauczenia się wyczucia samochodu. Dodatkowo To, co mi się podoba w tym samochodzie, to to, że od razu jest zarejestrowany jako dwuosobowy. Od samego początku chciałem mieć dwuosobowy, żeby mieć tu większą przestrzeń, żeby się wygodniej siedziało zarówno mi, jak mojej żonie. Więc już miałem w budżecie zaplanowane kupno fotelu, zamiana, ponowna rejestracja samochodu z trójki na dwuosobowy. Tutaj już nie muszę tego robić, duża część mi odpada, tak samo jak nie muszę wycinać zarówno otworu okiennego z boku, jak i z tyłu, od razu są. Dodatkowo z boku, jak możecie zobaczyć, okno ma lufcik, co jest super, bo dzięki temu można wpuścić świeże powietrze bez konieczności otwierania w pełni drzwi. Co mi się bardzo podoba. Oczywiście są od razu przyciemniane, więc też mi się to spodobało. Takim bonusem, o którym w ogóle nie myślałem, to jest bagażnik na dachu. Mamy go, jest zamontowany porządnie, fabrycznie od samego początku, trzyma się dobrze. <laughs> Więc to jest coś, co muszę zaplanować jeszcze, jak go wykorzystać. Czy to będzie po prostu jako dodatkowe miejsce na bagaże, czy widziałem takie zdjęcie, że ktoś zbudował sobie taras na dachu, że tam wchodził, stoliczek, dwa krzesła i ja tam na przykład śniadanie patrząc z góry na okolice. Zobaczymy. No jeszcze o tym nie myślę. Jedyne, co się pojawiło w związku z bagażem, to fakt, że sprzedający mnie przestrzegł, żebym zwracał uwagi na znaki, bo przez to samochód jest wyższy. Tu się już zdążyłem zestresować, czy jest wyższy niż 2,80, bo na przykład tam, gdzie będę trzymał samochód w garażu, brama ma 2,80 wysokości. No o tym wcześniej nie pomyślałem, nawet nie pytałem, jak wysoka jest brama, bo uznałem, że się spytałem tylko, czy bus się zmieści. Oczywiście się zmieści, nawet podwyższony, czyli H2, ale bagażnik już zmienia postać rzeczy. Ale zmierzyliśmy go dzisiaj, samochód ma 2,70, więc ulżyło mi. I cóż mogę powiedzieć? No liczę, że to będzie super przygoda. Nie mogę się doczekać, żeby go skończyć. Daję sobie rok. Mam nadzieję, że będzie szybciej, ale no są filmy, że niektórzy robią w 10 dni, niektórzy robią w 3 miesiące. Ja będę robił to pewnie dość powoli, bo głównie w weekendy. Szczególnie teraz jest zima, więc nie mogę go tak robić przy bloku, bo jest po prostu za zimno. Więc stawiam go do garażu, który jest chroniony, ale przez to, że on jest czynny tylko do 20, więc myślę, że no, czeka mnie ciekawy projekt, ciekawe kilka miesięcy pracy. Nie mogę się doczekać. Zachęcam do oglądania i wkrótce kolejny odcinek Van Life, Polska Zwiedza. Hej!
Dzięki za obejrzenie. Przy okazji zachęcam do przeczytania mojej powieści Porachunki.